I daj.
Czekaj, to się burzy? Którym się burzy?
Nie, nie Boże! Przestań! Tata! Teraz muszę od nowa!
Witamy w Minecrafcie.
Weź. Włączcie to nagrywańsko. To jest gra Murder Mystery.
Jak?
Murder Mystery była już na moim kanale.
Murder. Murder Mystery. Co to jest to Murder Mystery? Murder, murder.
Murder Mystery jest to gra w Robloxie, którą już graliśmy. Pokazałem na odcinku.
Ale przecież to jest Minecraft!
Tak!
Czyli gramy w Murder Mystery z Robloxa w Minecrafcie?
Dokładnie! A wiecie, jak to zrobiłem?
Jak?
Zrobiłem mapę. Jedną z moich ulubionych map z tego Murder Mystery Research Facility.
Powiedz mi,
Jesteśmy tutaj, przeteleportowaliśmy się.
czy ja grałem w to z tobą kiedyś?
Nie, nie graliśmy.
W Robloxie, nie?
Nie, my graliśmy w morderczą windę.
Mordercza winda, dobra, okej, pamiętam.
Z horrorowymi postaciami.
Okej.
Ja grałem tutaj z Mateuszem. Ogólnie pierwszy pokój, który chcemy zwiedzić, czyli główna area. Nie wiem, jak się nazywa.
Area główna?
Nazwijmy ją główny pokój. To jest główny pokój.
Główny, a nie główny.
<laughs> Teraz zrozumiałem, o co ci chodzi.
No dobra, jest to główny pokój, tak?
Tak, tak wygląda mniej więcej.
Główna arena.
Jest tutaj, to jest dozownik do niebieskiego płynu. Dzięki temu nie...
Ale daj mi, jak chcę sobie pochodzić.
Ale nie!
I tłumacz mi.
Zepsujesz mi!
Nic nie zepsuję, patrz, dobra.
A poza tym ty nie...
To jest dozownik do niebieskiego płynu, tak?
Mhm. Nie niemieckiego.
<laughs> Nie, dozownik do niemieckiego płynu. Jaki to jest niemiecki płyn?
<laughs>
Wasa!
Kiełbaska.
Kiełbasa, kiełbasa to jest niemiecki płyn. No dobra, to jest dozownik do niemieckiego płynu.
Nie, nieprawda. A tak naprawdę to jest do niebieskiego płynu.
No, no.
Ten niebieski płyn w tej grze miał służyć głównie do chyba klonowania się, ale ma też takie funkcje.
Okej.
Możesz się zamienić w twórcę gry na przykład. Aha.
Dobra, i gdzie idziemy dalej teraz?
Może w lewo, po schodach w dół chodźmy i tak, tutaj po prawej znajdziemy garaż taki malutki.
Cyk. No.
Nie potrafi się zamykać i tutaj wejdź w to, w takie coś i X przytrzymaj.
Aha. No, no. Przytrzymać.
Tak, i puść. I zobacz, możemy tak wyjść w górę.
A, na półce jesteś wtedy taki, okej.
Mhm. Tak, to jest rusztowanie tak naprawdę. Tutaj, co widzisz, to takie, pod czym musisz chodzić, to jest kabel. Bo nie mamy w Minecrafcie wielkiego kabla.
Rozumiem.
Ale dobra, tutaj to szare, to są skrzynki. I tutaj widzisz ten guzik oraz czaszkę.
Okej. No jasne.
Czaszka to tak naprawdę miał być światło od alarmu. Od koguta inaczej.
Okej. A to jest guzik. A jak się naciska guzik?
A, lewym.
Tak.
I coś się stało?
Tak naprawdę powinien być emergency lockdown, przez co drzwi tutaj by się zamykały.
Aha, okej, no.
Ale tak, następna rzecz, którą tutaj, te skrzynki, te tutaj, widzisz, barrele, barrels, one tutaj mają pełnić formę tych, funkcje, nie form, wygląd tych, Jezus, jak się one nazwały, dozowniki radioaktywne takie, wiesz.
No. Funkcje. Aha. A, okej, pojemniki takie radioaktywne, tak?
Mhm, pojemniki. I tak, tutaj widzisz, to po lewej, to jest clone machine.
To?
Aha, i nacisnąć ten przycisk i tak na prawie.
I się klonujesz tutaj?
Aha, a tutaj jest twój klon.
A, i tutaj wtedy klon się pojawia, tak?
Mhm. Tutaj jest rusztowanie, żeby utrzymać tą górę.
No widzę, widzę.
I tutaj jest bezpieczniki od światła.
Tu?
Tak.
A jak się drzwi otwiera?
Nie da się otworzyć.
Nie da się otworzyć drzwi?
Mhm. W lewo teraz idźmy i tak naprawdę nie wiem, co to jest, ale pewnie zgaduję, to jest od żelów.
O nie!
Lub nie żelów, tylko od tych śluzów, tych na przykład ten niebieski śluz pewnie jest do klonowania.
Aha, okej, że tu się...
Aha.
Tutaj klikasz to i się pompują te śluzy tutaj do...
Tak. Aha.
Okej, rozumiem.
Mhm, do tego. I dobra, chodźmy teraz po schodach. Ale też jest drabinka zamiast schodów możemy.
No dobra, poszliśmy po schodach.
I to I teraz w lewo idziemy. I w ogóle tutaj widzisz to koło drzwi? Nie, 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 tak.
To jest drabinka.
Tak, tam była drabinka.
Koło drzwi? To?
Tak, nie, w lewo. Czyli w tył. Dobra, w lewo odwróć się. Tak. I widzisz to?
No, przycisk, tak.
Tutaj jest przycisk. On głównie miał taką funkcję, że jak morderca rzucił nożem, to wtedy zamykały się drzwi.
Aha.
Po drugiej stronie też są, ale my chcemy przejść tą stroną.
Okej. Dobra.
I tutaj pierwszy pokój po prawej jest to z komorami takimi. Tutaj, tak, takie, tutaj niby czerwony płyn miał służyć, to ma być takie, że jest zepsuta kapsuła.
Lawa tutaj jest. Aha.
I po lewej, tak, od lewej jest zielona, czyli dla nas, dla gracza.
Tak. No.
Czerwone są zajęte, a żółta to jest zepsuta.
To jest komputer, rozumiem.
To tak, komputer, dobrze. Ej, skąd się znalazł ten obrazek? Nieważne, nie niszcz go.
Ten?
Aha.
Okej.
Dobra, może to był Windows. I zobacz, kolor pomarańczowy i niebieski. Coś ci się to kojarzy?
Portal.
Tak.
100% portal, słuchajcie. Jeżeli nie graliście w portal kiedyś, to sprawdźcie sobie, super gra.
Mhm. I tata teraz w lewo. Idźmy tam do zepsutej komory. Zepsutej...
Tu, tak?
Mhm. Idź na tą szyb... Tak, dokładnie. I wejdź tu. I naciśnij, przytrzymaj to w... to. Tak.
No.
Nie, nie, nie to, przepraszam. O, widzisz?
Gdzie ja trafiłem?
Trafiłeś do podziemi, w których możesz się ukryć przed mordercami. Bo w ogóle w tej grze trzeba ukrywać się przed mordercami.
Aha,
Tutaj są różne rzeczy do ukrywania się.
czyli chowasz się w lawie.
Tak. Chociaż tak naprawdę to jest fake lawa.
Okej.
Lub nawet nie jest to lawa. Dobra, wyjdźmy.
Fake to ja znam tylko taksi, Tymon.
<laughs> Fake taxi. Czyli Uber.
<laughs> Tak.
<laughs> Dokładnie tak.
<laughs> Tak, i to mogłoby być. I no i tutaj tak, po prawej masz szybę. Szybę do oglądania.
No tak.
I tutaj jest czerwony płyn. Ten do usypiania.
To.
Tak, to jest ten do usypiania.
No tu już nic więcej nie ma, tak? Dobra.
Aha, dobra, teraz idźmy przez siebie. Nie, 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 tutaj są teleportery.
Nie tu?
I idźmy tam do drugiej części schodów, żeby biec
No. Dobra. A, tak.
i w lewo. Dobra, tutaj się zatrzymaj. I tutaj jest skan. Tutaj są pistolet niby, bo był taki detal, że był tutaj pistolet.
A, kusza taka, no.
I tutaj tak, tutaj się włącza skana. Tutaj po lewej wchodzi osoba do skana, a po prawej wyświetla się kolory i w ogóle napis albo murder, albo detektyw, a czyli sheriff, albo innocent.
Okej. Cyk. Aha. Innocent, niewinny.
No i tam też jest komputer w ogóle tutaj.
A.
A, naciśnij dwa razy X. No i dobra, tutaj są jakieś szafki, kanapa, jakieś.
No, w takim miejscu kanapa typowa.
Aha. I idziemy w lewo.
Cyk.
I tutaj jest breaker room. I tutaj tak, tutaj jest zegar, to tutaj pomiędzy
Rusztowaniami.
rusztowaniami. Tutaj jest zegarek.
Okej, no widzę, widzę.
Aha, i tutaj, tak, tutaj są tutaj lockery. Tutaj jakieś, nie wiem, krzesło.
Czaszka.
Ta czaszka to jest kogut.
Okej.
Wiesz, kogut, nie takie zwierzę.
Tak.
I tutaj można za ścianą się ukryć na przykład też.
O!
I w ogóle, aha, i pomiędzy skrzynkami można chować się na przykład.
I można stąd uciec wtedy. No spoko, spoko pomysł.
Dobra, teraz wróćmy się w tył i tutaj jest kolejny pokój.
Tu? Nie.
Tutaj jest niebieski śluz znów.
Okej. No właśnie widzę.
I tutaj też można się schować.
Tu w środku.
Aha. I tak po prostu możesz pływać do woli.
A, okej, dobra. Nie utopisz się?
Nie, to jest niebieski płyn, przez który można oddychać. Ta, na bank. I tutaj są różne skrzynki, przez które można się chować.
Za którymi, tak?
Mhm, za którymi można się chować. Tutaj jest tablet, znów ten sam, od kolorów.
No widzę, widzę.
Mhm, i tutaj jest kogut znów.
Znowu jest kogut. Dobra, gdzie?
Czyli zwierzęta.
No tak, domyślam się.
No i dobra, mamy po lewej stronie teleporter, ale to zaraz.
Tu, teraz tak?
Zaraz się zaczniemy do. Mhm. Dobra, możemy pójść. One nie działają, tak.
To jest teleporter.
Nie działają niestety. Przepraszam was, chętnie bym zrobił, ale to by było troszeczkę dłuższy system.
Nie działają teleportery, dobra.
No i dobra, mamy tutaj w ogóle venta, ale nie, nie przechodźmy. To później przejdziemy do ventem.
Nie? Później, dobra.
I teraz tak, idziemy przed siebie w lewo, schodami tymi, po schodach i znów w lewo się skręcimy.
Po schodach, dobra. Jezu, jaki to jest labirynt!
To nie jest taki labirynt, już kończymy, to jest bardzo krótkie.
Dobra, tu są szyby, tak?
No i tutaj jest, aha, tak, szyby.
I tu wchodzimy.
Tutaj jest pokój taki jak na przykład w O2, musisz zabierać i czyścić je.
Aha, okej. Aha, rozumiem.
I tutaj to jest storage. I tutaj tak, tutaj jest vent za lockerem, ale nie, nie wchodźmy.
Nie wchodzimy na razie.
Mhm.
Dobra.
Dobra, patrzę.
Tutaj jest takie biurko workshop, ala, że budujesz sobie i tak, tutaj jest jakby, widzisz tutaj?
Mhm.
Nie, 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 nie.
To?
Nie, wejdź po schodach i widzisz to tutaj? To.
To?
Tak, skocz.
Ta skrzynka?
Skocz na to i spróbujmy wbiec, nie, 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 popatrz się. Można wbiec, tak, skocz, spróbuj tam trafić. No i brawo, trafiliśmy. I możemy pójść na jeszcze lewą, kolejną półkę.
No. Tu?
Tak, no, widzisz, fajnie to zrobiłem.
Okej. <laughs> Rozumiem.
I tutaj kolejny jest went, nie ukryłem go niestety. Ale na przykład, no i tutaj, wiesz co?
No co?
Chodźmy do tego wenta i zobaczmy, dokąd przeniesie nas. W ogóle pod nami jest zielony śluz. Ten do teleportacji chyba.
No jest, to prawda.
I jesteśmy do teleportu, w którym byliśmy.
Ten went nas przyniósł tu. A, tu jest teleport, tak?
A więc możemy się... Wróćmy się jeszcze raz do tego pokoju, bo tam jest jeszcze jeden went.
Tak?
Aha.
Tędy pójdę.
Mogliśmy pójść wentem, ale no... Dobra, nieważne. A, w ogóle te tutaj, jak widzisz, żółte, one służą, nie wiem do czego służą, jeśli impostor je rzuci nożem.
No dobra, wróciłem do tego pokoju.
A, i zakręć i tam jest went.
Cofam się. Pójdź do tego wenta, tak?
Tak. I tutaj powinien być jakiś jeden z twórców gier.
Tu powinien być...
Aha, pod ziemią tak pływać.
Aha.
I tutaj kolejny portal, do którego ci mówiłem, żebyś nie wszedł.
Tak, tak, czyli dwa wenty połączyłeś ze sobą.
Mhm. Tak, co myślisz o tym?
Nie no, super, a da się wyjść stąd?
Nie da się.
Nie da się.
To już jest koniec, nie wyjdziesz stąd.
Wyjdę, wyjdę, nie, bo chcę zobaczyć, jak na zewnątrz to wygląda.
A, w ogóle dobra, to idź.
Przebije się te...
Nie, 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 w lewo.
<laughs>
Możemy zrobić też tak, że po prostu i tak będę budował to prawo.
No.
Będę to łączył z pewnym innym budynkiem. Idź do garażu i zrób tutaj, nie, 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 na środku tych metalowych tutaj, tak.
Tu?
Raz i dwa. I dobra, możemy wyjść. Tutaj będzie połączenie z moją własną fundacją wymyśloną.
O, on też jest w powietrzu.
Aha. O, zapomniałem! Wróć, wróć się.
No.
Idziemy do storage od nowa. Tam jest pewna rzecz, o której zapomniałem. Aż taka fajna, że zapomniałem o dwóch rzeczach. O, nawet.
Nie.
Dlaczego nie... To jest proste. <laughs> Jak to nie potrafisz wejść? No dobra.
Gdzie jest storage?
Storage, idź w górę, idziemy w prawo. Jeżeli chcesz wentem przejść, żeby było tak ciekawiej.
Nie, tutaj.
Aha, to w lewo. To tutaj jest właśnie wentem możemy przejść. Dawaj, chodź. I zróbmy szybko. Dawaj. Go, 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 go. Raz, dwa, trzy. No dobra. I tak. Idziemy. Idziesz tak po schodach i nagle odwracasz się.
No.
Idź tam. Tam są drzwi, sekretny pokój.
Tu jest przejście. Jak się otwiera je?
Tym.
I zobacz, tutaj jest produkcja, tutaj jest, powinna być maseczka ochronna i tutaj jest produkcja noży.
Okej, rzeczywiście. <laughs>
Tutaj była linia produkcyjna noży takiego gracza.
No dobra.
I jedna rzecz, wejdźmy na te żółte.
No.
Na żółte wiszące.
Tu?
Nie, na żółte wiszące.
No, a, dobra.
Jezus, nie wiem, jak się to nazywa.
Platforma taka żółta.
Platformę żółtą wiszącą. Nie da się przez barierki te.
Naprawdę? Bez sensu.
Bo one są za wysokie. I dobra, zobacz. Patrz się w dół i widzisz, tam jest dziura.
No.
Wpadnij tam. To są toksyny. Zostajesz stopiony, ale tak naprawdę w grze to też jest do ukrywania.
A, okej.
Bardzo fajne miejsca są lawa, woda, czyli, przepraszam, basen i ten. Gdzie idziesz?
Chcę wyjść stąd.
To <laughs> dookoła zrobiłeś kółko.
Tak, tak.
Dobra, musimy... A i to nie toperz.
Ktoś tu łazi. <laughs> A co tu robi nietoperz?
Nietoperze same się...
A bo otworzyłem ten.
Nie, nietoperze się same spawnują w ogóle w ciemnościach oraz w takich zamkniętych.
Tak? Aha.
No i przechodzimy i jeśli tak... Zobaczmy z góry, jak to wygląda.
No właśnie, chcę z góry zobaczyć. No trochę w to pracy jest włożone, co?
No, zrobiłem to w 3 dni.
W 3 dni. Słuchajcie, zamiast...
A nawet, wiecie...
Tak to jest, jak są ferie, no.
A nawet bez żadnego poradnika.
Super. To są te wenty pewnie, nie?
Oraz mogę... Tak.
Tutaj. To są inne...
Aha, tutaj jest mapa Skeld z Among Us. Tutaj obramowałem ją tak, żeby wyglądało jak statek. I tutaj moja wymyślona własna mapa Submarine.
No dobrze. No dobrze, super. No słuchajcie, to...
Mógłbym wam kiedyś pokazać. Piszcie w komentarzach, jeśli chcecie zobaczyć.
Piszcie w komentarzach, czy chcecie oglądać inne mapy Tymona. Mi się bardzo podoba jakby...
Ile oceniasz?
To 9 na 10, powiem ci.
Uuu.
Bardziej mi się podobała ta Among Us, ale tylko dlatego, że znam Among Us, a tej mapy tak po prostu nie znam, więc nie mogłem odnieść się do tego, co jest w rzeczywistości.
Tak.
Ale tak to w ogóle super.
Pamiętajcie, żeby dawać suby, lajki, komentarze oraz nie zapomnijcie powiedzieć nam w komentarzach, jaką chcecie mapę zobaczyć u mnie. Żegnamy się. Co ty zrobiłeś?
Nie wiem co.
Zepsułeś skrzynię!
Okej.
Teraz masz wszystkie te itemy.
Ja nie wiem, jak to zrobić. Pa!
Pa! Dawaj suba, lajka i komentarz! TyMonster!